Ja jestem Franek Jonson, a dzisiaj zagramy sobie w Brawl Stars. Tak więc gramy. Po prostu gramy w Brawl Stars. Ja tutaj chyba jeszcze przyciszę trochę grę, żeby było mnie dobrze słychać. No i tak oto możemy sobie coś nagrać. Ja gram Kordyliuszem, bo go niedawno wbiłem. O. Nie wiem, gdzie to w ogóle będzie wrzucane. Kurde, kurde, kurde. Uciekam jej. Mam ulta, to go użyłem sobie. I uciekam jej. Dobra, teraz do niej idę. Nie, ona użyje swojego ulta. Super. Dobra, spróbuję. Bum, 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 bum. Kurde, no coś się laguje ewidentnie. O! O! Dobra. Mi się wydaje, że będziemy mogli to przesłać na YouTube'a. Albo na Insta. Dobra, czymkolwiek nie wiem, na co to prześlę. O kurde. Ile to Bibi ma? osiem. Ona ma osiem. Ona ma osiem. Dobra, porobiona. Pierwsze miejsce. Także no co? Kolejna gierka. Teraz lecimy. Ja mam karnet w ogóle. Dlatego teraz myślę, że polecę Charlie. Ona jest dobra na takie postacie na daleko.